Głęboko w sercu wszechświata jest tajemnicza i potężna siła, która tylko czeka, aby ją uwolnić. Może zmienić nasz świat i jest to antymateria. Odkryjmy wspólnie, czym się charakteryzuje i jak moglibyśmy ją wykorzystać, by wywrócić nasze życie do góry nogami. Antymateria to science fiction w prawdziwym życiu. Być może słyszałeś o niej w Star Treku i Gwiezdnych Wojnach, ale jest to rzeczywiste zjawisko, które naukowcy badają od ponad wieku, a więc czym różni się od zwykłej materii? Cóż, zacznijmy od początku. Prawdopodobnie wiesz, że atomy składają się z małych cząstek zwanych protonami, neutronami i elektronami. Wszystkie one składają się na materię, czyli to, z czego jesteśmy zbudowani i co tworzy wszystko wokół nas. A antymateria to właściwie to samo, ale z pewnym twistem. Zamiast protonów atomy antymaterii mają coś, co nazywa się antyprotonami. Zamiast neutronów antyneutrony, a w miejscu elektronów mają pozytony. Zasadniczo antymateria składa się z cząstek o przeciwnym ładunku, spinie, czyli momencie pędu cząstki i innych właściwościach zwykłej materii, podczas gdy proton ma ładunek dodatni, ładunek antyprotonu jest ujemny. I podczas gdy elektron ma ładunek ujemny, antyelektron, znany również jako pozyton, ma ładunek dodatni. Już rozumiesz? Antymateria jest czymś w rodzaju złego bliźniaka zwykłej materii. Stanowi lustrzane odbicie wszystkiego, co znamy. Tak jak Batman ma Jokera, tak materia ma antymaterię. Więc jeśli kiedykolwiek chciałeś się dowiedzieć, jak to jest funkcjonować w świecie, w którym wszystko jest zrobione z przeciwieństw, to to odpowiedź. A teraz najlepsza część. Kiedy cząstki antymaterii i materii spotykają się, dosłownie likwidują się wzajemnie, uwalniając ogromną ilość energii. Dlatego naukowcy uważają, że być może jest tu potencjał dla nieograniczonego źródła energii. Pewnie się zastanawiasz, gdzie jest ta cała antymateria? Dlaczego nie widzimy tych antycząsteczek latających wokół, które iskrzyłyby się po każdym kontakcie ze zwykłymi cząstkami? Tak naprawdę naukowcy uważają, że podczas Wielkiego Wybuchu materia i antymateria powstały w równych ilościach, jednak z jakiegoś powodu materia wiodła prym. Kiedy więc zaczęły się wzajemnie niszczyć, w końcu zwykła materia wygrała dosłownie o włos. Dlaczego tak się stało? Nadal nie mamy pojęcia, to jedna z największych tajemnic fizyki. Wiemy tylko, że tak powstał wszechświat, który znamy dzisiaj. Być może zastanawiasz się, jak wyglądałby, gdyby zwykła materia została unicestwiona, ale to temat na inny film. Uważa się, że antymateria to jedna z najbardziej fascynujących rzeczy w nauce. Ma ona potencjał, by zrewolucjonizować nasze rozumienie wszechświata i oczywiście może stać się nowym źródłem energii. Wyobraź sobie paliwo, które mogłoby napędzać statek kosmiczny docierający do odległych krańców galaktyki lub elektrownię, która mogłaby zapewnić zasilanie dla całego miasta. Właśnie to możemy otrzymać, jeśli rozwiążemy tę zagadkę. Ale jak w ogóle odkryto antymaterię?
Szczególnie, że na początku wszechświata nic z niej nie zostało. Otóż naukowcy wykazali się tu sporym sprytem. Musimy cofnąć się do początku dwudziestego wieku. To właśnie wtedy fizyk Paul Dirac przewidział istnienie antymaterii. Zgodnie z jego teorią na każdą cząstkę materii we wszechświecie musi przypadać odpowiadająca jej antycząstka. Koncepcja ta wywołała w tamtym czasie ogromne zamieszanie. Jednak później jego teoria została potwierdzona doświadczalnie. W latach trzydziestych dwudziestego wieku inny fizyk, Carl Anderson, odkrył pozyton, przeciwieństwo elektronu. Była to pierwsza znana cząstka antymaterii i odkrycie to stanowiło ogromny przełom w nauce. Wkrótce doszło do odkrycia większych ilości antycząstek i zapoczątkowało to zupełnie nową dziedzinę nauki, którą badamy do dziś. Ale jak w ogóle odkryliśmy te cząstki? Czy dopiero co nie powiedzieliśmy, że po wielkim wybuchu nie pozostała żadna antymateria? No cóż, nie do końca. W kosmosie istnieje trochę antymaterii. Jest ona po prostu bardzo rzadka, a jej znalezienie można porównać do poszukiwania skarbów. Naukowcy polują na nią w kosmosie poprzez poszukiwanie promieni kosmicznych, które składają się z cząstek antymaterii. Jesteśmy również w stanie stworzyć antymaterię w laboratoriach. Obecnie naukowcy używają do tego bardzo fajnych maszyn zwanych akceleratorami cząstek. Najsłynniejszym z nich jest wielki zderzacz hadronów CERN, który jest największym i najsłynniejszym akceleratorem na świecie. Te maszyny wystrzeliwują maleńkie cząsteczki z bardzo dużą prędkością. To coś w rodzaju kosmicznej gry w bilard. Kiedy cząstki zderzają się ze sobą, tworzą cząstki antymaterii. Następnie używają specjalnych pojemników zwanych pułapkami Penninga do przechowywania antymaterii. To tak, jakby trzymać maleńkie supernowe w słoiku. Teraz dzięki antymaterii możemy zmienić świat. Naukowcy oszacowali, że nawet niewielka jej ilość, na przykład sto gramów, może dać energię równą spaleniu milionów litrów benzyny. Tak więc nawet z najmniejszą jej ilością można zasilać całe miasto przez rok. Dlatego społeczność naukowa pracuje nad sposobami wykorzystania tej supermocy, aby uczynić nasze życie lepszym. Chcą jej użyć do produkcji energii elektrycznej, tak jak robimy to już z węglem i gazem ziemnym. W przyszłości może być wykorzystywana jako niezwykle czyste i nieskończone źródło energii. Pojawiły się też plany, aby używać jej do zasilania statków kosmicznych, dzięki czemu moglibyśmy podróżować na inne planety i gwiazdy. Wyobraź sobie rakietę, która zabierałaby nas w najdalsze zakątki galaktyki, zasilana energią antymaterii. Nawet niewielka jej ilość mogłaby zasilać statek kosmiczny przez bardzo długi czas. A to nie wszystko. Antymateria ma również potencjał do wykorzystywania w medycynie, do walki z rakiem i tworzenia obrazów wnętrza naszych ciał. To jak super narzędzie, które może pomóc lekarzom na wiele różnych sposobów.
Krótko mówiąc, antymateria jest niesamowita i potężna, a teraz musimy tylko dowiedzieć się, jak ją wykorzystać. I tu pojawia się haczyk. Jest potężna, ale również bardzo trudno ją wytworzyć i utrzymać w pobliżu. Potrzeba dużo energii, aby wytworzyć nawet niewielką jej ilość, dlatego jest niesamowicie kosztowna w produkcji w dużych ilościach. Wiąże się z nią także kilka innych problemów. Na przykład, kiedy już zdobędziemy naszą maleńką ilość antymaterii, to jak ją przechowamy? Nie możemy jej po prostu włożyć do słoika. Antycząstki są bardzo niestabilne, a ponadto przyklejają się do zwykłej materii jak magnes do lodówki. Dlatego naukowcy wymyślili kilka sprytnych sposobów na jej magazynowanie, jak na przykład uwięzienie jej w próżni lub przechowywanie w niewiarygodnie silnych polach magnetycznych. I nawet w tych przypadkach będzie to wciąż delikatny i kosztowny proces. Te i wiele innych powodów wyjaśniają, dlaczego antymateria nie nadaje się jeszcze do produkcji na dużą skalę. Gdybyś próbował napełnić zbiornik paliwa swojego samochodu antymaterią, kosztowałoby to więcej niż roczne P K B małego kraju. Ale nawet jeśli stworzenie antymaterii jest ogromnym wyzwaniem naukowym, potencjalne korzyści są ogromne. Dlatego właśnie obecnie naukowcy pracują nad znalezieniem sposobów na jej wydajne wytwarzanie i przechowywanie. Jeśli to się uda, może stać się nowym, ostatecznym źródłem energii. Badania nad antymaterią to fascynująca i szybko rozwijająca się dziedzina. Kto wie, może w przyszłości będziemy mogli zasilać nią nasze domy i samochody.